Zimno, zimno od tego stanie, ale to jest dobry czas oczekiwania na nowy sezon. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Tymczasem Jan, skoro usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Coście wyszli oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po coście więc wyszli? Proroka zobaczyć? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Witam wszystkich, pozdrawiam w trzecią niedzielę Adwentu. Troszkę zimnawo, to czas zimowy, grudniowy, ale najważniejsze jest dzisiaj usłyszeć Słowo Boże na motorze. Nie wiem jak wy, ale ja poza sezonem często wracam do wyjazdów i spotkań, które miały miejsce w sezonie motocyklowym. Przy okazji odwiedzin motocyklistów czy różnych spotkań często uruchamiam takie letnie wspomnienia w środku zimy. Często wspominamy właśnie sezon motocyklowy, oglądamy zdjęcia, filmiki, mówimy, jak to było na trasie, ile kto zrobił kilometrów, yy, jakie przygody nas spotkały, jakich ludzi spotkaliśmy na drodze, gdzie jedliśmy dobre jedzenie na postoju, żeby odpocząć. Jest dużo takich wspomnień, bo po prostu po ludzku zwyczajnie już by się chciało usiąść na motocykl i gdzieś pojechać, wybrać się w podróż, nawet w jakąś małą przejażdżkę, ale aura na, za oknem uświadamia nas, że jest zima. Mimo niesprzyjających warunków pogodowych, jedyną podróż, jaką czasem możemy odbyć, to jest to podróż palcem po mapie. Bo warto zaplanować przyszły sezon, zobaczyć miejsca, przeglądnąć internet, yy, gdzie są ciekawe miejsca, gdzie jeszcze nie byliśmy. Czas poza sezonem to jest takim czasem marzeń, marzeń i snuciem planów wyjazdowych. Jest też czasem przygotowania się dobrze do sezonu. Pewnie wielu z Was zagląda do garażu, by sprawdzić swój motocykl, dobrze go przeserwisować. Można też zaglądać do szaf, zobaczyć swoją odzież motocyklową, kask. Jest czas zimowych promocji, można zakupić, żeby się dobrze przygotować. Po prostu oczekujemy tego czasu i takie wspomnienia mimo wszystko nakręcają nas, żeby już ten sezon i te się zaczął, żeby ta zima już odeszła, żebyśmy mogli wreszcie wskoczyć na ten motocykl i, i polatać. Ale właśnie, zanim to nastąpi, najpierw oczekujmy tego, który ma przyjść. Oczekujmy z taką niecierpliwością, jak Jan Chrzciciel. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii o Janie, który w więzieniu usłyszał o czynach Chrystusa. Więc posłał swoich uczniów w Jego imieniu, żeby zapytali Jezusa, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też na innego mamy oczekiwać? Bracie i siostro, a Ty na kogo oczekujesz albo czego oczekujesz? Być może jak każdy motocyklista na nowy sezon motocyklowy. Być może na drugiego człowieka, który przyjdzie z dobrym słowem, z uśmiechem. Być może każdy ma swoje osobiste oczekiwania. Może są to małe oczekiwania, jak zwykły uśmiech, czy jakiś życzliwy gest. Przygotowania do sezonu motocyklowego bardzo są ważne, ale można je teraz odłożyć, odłożyć na potem. Zostawić je na boku i do nich później wrócić, bo teraz jest ten czas, o którym wspominał Jan Chrzciciel. Teraz jest ten czas przygotowania drogi dla Pana, bo nadchodzi, jest już blisko i sprawia, tak jak słyszeliśmy w Ewangelii, że niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto w niego nie zwątpi. Słowo Boże na motorze.